Jak brzmieć pewnie przed kamerą, nawet jeśli się stresujesz? Trema cię zjada, ale chcesz brzmieć pewnie? Jest na to sposób. Oto trzy techniki, które sprawią, że twój głos zabrzmi mocno i przekonująco. Sposób pierwszy. Mów na spokojnym wydechu. Kiedy się stresujesz, oddychasz płytko i brzmisz nerwowo. Weź głęboki wdech nosem i zacznij mówić na spokojnym wydechu. Twój głos od razu będzie brzmiał stabilniej. Sposób drugi. Rób krótkie pauzy. Proszę, nie próbuj mówić bez przerwy. Pauza daje Ci chwilę na złapanie oddechu, a widzowi czas na przyswojenie treści. To trik, którego używają świadomi mówcy. Sposób trzeci. Obniż ton na końcu zdania. Zwróć uwagę na zakończenie zdań. Pytasz czy stwierdzasz? Nie unosząc głosu na końcu, brzmisz bardziej zdecydowanie. To subtelny, ale bardzo skuteczny sposób na budowanie autorytetu. Oddychaj świadomie, rób pauzy i kończ zdania pewnym tonem. Tak brzmią osoby, którym się wierzy. Wypróbuj to w kolejnym nagraniu i zobacz różnicę.